Siema, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj znowu jestem nad rzeką, ale znowu nie będę łowił, tylko dzisiaj opowiem Wam coś o przynętach pstrągowych, które używam w czasie łowienia pstrągów no w zimie, na otwarciu sezonu luty, marzec. No i przy okazji śledźcie odcinek, bo dzisiaj jeszcze wskażę osobę, która wygrała ten zestaw pudełek od Libry. Zabawa oczywiście z poprzedniego odcinka i w tym odcinku podam zwycięzcę, także lecimy z koksem. A no i ten suba nie zapomnij zostawić. Dobrze, zacznę od tego, że jak wiadomo w zimie pstrągi zupełnie inaczej zachowują się niż w lecie. Są potarle, także otwarcie sezonu, ten pierwszy dzień, kiedy te ryby nie są tak bardzo przekute, szczególnie na Dunajcu, gdzie u nas ludzi jest po prostu multum na otwarciu i na jednej płani potrafi być kilkanaście nawet osób, to te pierwsze dni są takie najbardziej obiecujące, jeśli chodzi o złowienie jakiejkolwiek ryby. I w związku z tym, że jest niska temperatura wody, generalnie nawet większość wody jest zamarznięta, tak jak widzicie tutaj za moimi plecami, no to trzeba się jakoś dopasować do tych ryb. I zacznę może od tego, jakich przynęt nie używam podczas łowienia zimowego pstrągów, a nie używam woblerów. Z kilku prostych powodów. Po pierwsze, nie jestem zbyt dobry w prowadzeniu woblerów. Wiadomo, prowadzić woblera każdy umie, natomiast w zimie, kiedy zazwyczaj wychodzimy na cały dzień i skupiamy się na tym, żeby wymuskać chociaż to jedno branie pstrąga, no to myślę, że ten wobler dla mnie byłby złym po prostu wyborem. Drugim, drugą kwestią jest to, że jeżeli sobie zerwę trzy gumy z trzema główkami, no to wyjdzie mi plus minus tam, wiecie, główka dwa złote, trzy złote, guma dwa, trzy złote, no to jeżeli zerwę sobie trzy gumy, no to wychodzi około dziesięć złotych straty. Natomiast jeżeli zerwę sobie trzy woblery, to przy obecnych cenach jest to około stu złotych straty, także no po prostu cena i koszt nie jest współmierny do tego, co mogę osiągnąć. No i trzecią kwestią jest kwestia poprowadzenia woblera na Dunajcu, gdzie zazwyczaj otwieram sezon, płanie są dosyć głębokie, tam nie wiem, nawet od metra do trzech czy czterech metrów, więc prowadzenie woblera moim zdaniem troszeczkę się mija z celem, bo po pierwsze nie jestem w stanie ani go w żaden sposób przytrzymać w nurcie, bo jak wchodzę na płań, to jak już mówiłem, jest kilkanaście osób na płani, więc nie jestem w stanie tego woblera przytrzymać w nurcie. A druga kwestia, nie jestem w stanie też obłowić tych dolnych partii wody, gdzie wiadomo, że te pstrągi, które są wyławiane, no to one mają pijawki na sobie, więc wiadomo, że są przyklejone do tego dna. Więc tym woblerem nie jestem w stanie jakoś tak odpowiednio zaanimować i poprowadzić tej przynęty, żeby zachęcić ryby do brania. Więc takie jest moje zdanie w tej kwestii i woblerów praktycznie nie używam. A czego używam? Wiadomo, przynęt gumowych, czyli są to między innymi imitacje na rybku, imitacje jakichś larw, glist, dżdżownic, pijawek i tak dalej, i tak dalej. No i generalnie posługuję się przynętami od Libra Lures oraz jaskółkami, czy to Mikado Saira, czy to Berkley, czy też dragonowskie minoły, no i inne. No i teraz opowiem coś o każdej z nich. Tak wygląda moje pudełko. To jest moje pudełko pstrągowo-kleniowe. No i na początek wiadomo, pierwszego lutego będę używał przede wszystkim naturalnych kolorów. No i myślę, że zacznę od jaskółek. Zazwyczaj używam jaskółek trzycalowych i są to albo jaskółki Mikado Saira. Bardzo często też używam Dragon Minnow. Są to przynęty do dropshota, ale mimo wszystko bardzo dobrze spisują się również na główce jigowej, właśnie na pstrągi, na otwarciu sezonu. No i jeszcze do tego używam oczywiście przynęt od Berkleya Powerbait Minnow w kolorze Smelt. Jest to totalny klasyk. Każdy, kto przyjeżdża na Dunajec, no musi mieć tę przynętę w swoim pudełku. Zobaczcie, dokładnie tak ona wygląda. No i najczęściej tych trzech jaskółek, tych trzech firm używam w kolorach najczęściej takich naturalnych, czyli albo jasny biały, ewentualnie biały z brokatem, lub też właśnie ciemne kolory, takie naturalne stynka i inne brązy po prostu. No i te jaskółki prowadzę w ten sposób, że zakładam najczęściej tak plus minus dwa i pół grama główkę jigową, no i sprowadzam je tuż nad dnem, obijam główkami o kamienie, o dno, także tak, żeby temu pstrągowi przejechać przed pyskiem. No i jeżeli wiadomo, przejedziemy mu przed pyskiem parę razy, no to w końcu się wkurzy i zaatakuje, no szczególnie jeśli przejdziemy mu tuż, tuż przed pyskiem. Dalej mam również e, takie dziwaczne już można powiedzieć trochę przynęty, są to Nedwormy od Westina. E, raz miałem na niego potężne branie, potężnego pstrąga, niestety nie udało się mi go wyholować, moje umiejętności holowania wtedy były tragiczne, teraz myślę, że są troszeczkę może lepsze. E, oprócz tego czasami używam również shadteezów od Westina, tutaj mam akurat pięciocentymetrowe, ale czasami też używałem właśnie siedmiocentymetrowych. Wszystkie, jak wiadomo, w naturalnych kolorach. E, natomiast w głównej mierze, powiedzmy, że tych jaskółek używam tak trzydzieści procent najczęściej czasu łowienia, a w głównej mierze używam larw od Libry. Może larwy to złe słowo, generalnie chodzi mi o przynęty gumowe i, i, i najczęściej są to właśnie takie wszystkie pijawki, począwszy od Dying Wormów. Ten w ty, akurat w tym kremowym kolorze przyniósł mi moje P B pstrąga pięćdziesiąt pięć centymetrów w zeszłym roku i oprócz tego chyba półmetrowego klenia, także naprawdę on robi robotę. Dying Worm ogólnie jest wycieniony dosyć mocno na ogonie, a drugą przynętą, którą używam, jest Fatty D-Worm i Fatty D-Worm to już jest taka, zobaczcie, dosyć gruba, no pijawa po prostu, więc te dwie przynęty są najczęściej przeze mnie używane. Myślę, że długość tak siedem osiem centymetrów. Zobaczcie, Dying Worm jest lekko przecieniony, więc jeżeli go delikatnie zaanimuję, no to on faktycznie będzie bardzo fajnie pracował. No a Fatty D-Worm jest trochę grubszy, no i mimo wszystko właśnie takie, takich przynęt, takie przynęty lubię używać na początku sezonu. Oprócz tego trafiają mi się również inne takie cieńsze, różowe flexwormy.
To już jest naprawdę bardzo cienka przynęta. No i jak wiadomo, biały kolor zawsze musi być. Fatty D-Worm w białym kolorze również często gości na moim haku. Oprócz tego jakieś larwy, ale to już rzadziej, jeśli chodzi o goliaty, kukolki i inne takie, to już jestem mniej obeznany w nazwach. Natomiast te wszystkie larwopodobne przynęty bardzo często używam. No i one generalnie są przynętami, o ile dobrze pamiętam, pływającymi, więc tutaj też mogę albo zastosować tę samą główkę, co przy jaskółkach, ewentualnie troszeczkę lżejszą, tak aby ta guma nie tak mocno obijała się o dno, tylko żeby ona z nurtem przy lekkim podbiciu spływała po prostu sobie z nurtem, nie tak jak jaskółka, żeby była taka bardziej agresywniejsza praca, tylko te larwy w bardziej taki stonowany sposób sprowadzam z nurtem, tak aby jak najbardziej upodobnić przynętę do naturalnego pokarmu, żeby nie było tam, wiecie, nie wiadomo jak bardzo mocnego szarpania, czy też zbyt dużego przeciążenia przynęty. No i to są moje takie sprawdzone klasyki. Generalnie jeśli łowię na początku sezonu, to jak wiadomo, wszystko na spokojnych, głębokich wodach, nie łowię w nurcie, bo to jest po prostu bez sensu. Ryby ustawiają się w spokojnych wodach tak, aby mogły jak najbardziej, jak najszybciej odpocząć po tarle. Więc łowię po prostu na spokojniejszych wodach, dlatego główka jigowa, dlatego larwy i przynęty gumowe. Fajnym jest również to, że dzięki tym przynętom bardzo dobrze czuję rozkład dna na płani, z tegoż to względu, że jeżeli mam dobraną odpowiednią główkę, jest troszeczkę płycej, to ja czuję, że ta przynęta mi cały czas się obija gdzieś o dno i w pewnym momencie, jeśli robi się głębiej w płani, no to mi to dno tak jakby ucieka i ja to czuję wszystko na wędce, więc to też jest jedną z przewag moim zdaniem gum nad woblerami, kiedy ta płań ma nierównomierną głębokość i mogę się w odpowiednim miejscu ustawić, no i obłowić ten większy dołek. Z woblerem raczej, raczej miałbym problemy, szczególnie że dosyć mało łowię na te woblery. Dobrze, czas na ogłoszenie zwycięzcy i wygrywa ten oto komentarz, także kolego, zgłoś się do mnie na Instagramie i podaj swoje dane do wysyłki. I do Ciebie poleci paka właśnie z tymi czterema opakowaniami od Libry i dodatkowo jeszcze fish-upy. A jeżeli ktoś chciałby sobie uzupełnić stany, ewentualnie zacząć pstrągowanie, no to zapraszam na sklep wędkarski kropka p l. Tam aktualnie jest promocja Pstrąg Power, czyli towary pstrągowe minus dwadzieścia procent, wędki, kołowrotki, przynęty i różnorakie akcesoria minus dwadzieścia procent, a jeżeli jeszcze użyjecie kodu KUBALA, no to macie dodatkowe pięć procent zniżki, także promocje się łączą z kodami rabatowymi, więc myślę, że spoko opcja. Także jeżeli ktoś jest chętny, no to oczywiście zapraszam do sklepu. No i oczywiście jak co roku będę chciał przetestować jakieś nowości. Mam w tym roku akurat dwie przynęty gumowe, które będę chciał przetestować. Nie biorę za dużo nowych rzeczy, no bo jak wiecie, jeśli chodzimy na otwarciu sezonu i ogólnie podczas zimowych wypraw na pstrągi, no to dosyć, dosyć ciężko jest o złowienie większej liczby ryb, więc nastawiamy się na tą jedną, dwie, może trzy ryby maksymalnie. Jeżeli będzie jakiś dobry dzień, to wiadomo, się trafi coś więcej, natomiast no zazwyczaj jest to jedno, dwa brania i trzeba je maksymalnie wykorzystać, więc no nie ma co, nie ma sensu po prostu kombinować. Czas na testowanie nowych przynęt przyjdzie później, ale mimo wszystko ja pewnie w tym roku tak czy siak na otwarciu założę te dwie przynęty, czyli pierwsza to jest Robinson Maddock, to jest przynęta larwopodobna i ona od Libry różni się tym, że jest wykonana na trochę innym chyba silikonie, bo jest ewidentnie twardsza, te Libry są bardziej takie delikatne, a ta larwa, ten Maddock od Robinsona jest on bardzo twardy, więc wydaje mi się, że trochę więcej brań przeżyje, bo mimo wszystko Libra jest taką delikatną gumą, też wytrzymałą, ale myślę, że ten Maddock może, może być trochę bardziej wytrzymalszy i też się zastanawiam, czy właśnie ta twardość larw, no jak wiadomo, larwy to w ogóle nie mają pracy własnej, tak się zastanawiam, czy Maddock po prostu wytrzyma więcej brań aniżeli Libra. Kolejnymi przynętami, które będę chciał przetestować, są znowu jaskółki, znowu trzycalowe i tym razem są to Mouse Minnow od firmy Finesse Bite. Jest to firma założona przez jednego z czołowych zawodników Grand Prix Polski i kadry Polski, Łukasza Deringa. No i będę chciał po prostu przetestować te gumy, jak one się sprawdzą na pstrągach. Jest to ogólnie seria na stronie u nich napisana, że pod okonie, Perch Series, ogólnie nawet tutaj jest napisane, że to jest Perch Series, natomiast również sprawdzi się na pstrągi, no i będę chciał przetestować te gumy. Zobaczcie, jak tutaj się ogonek bardzo mocno leje. Także myślę, że też może zrobić małe zamieszanie. Taki jest mój plan na ten sezon. Nie lubię jakoś za bardzo testować na początku roku dużo, dużo gum, bo wiadomo, każdy ma jakieś swoje sprawdzone. A tak jak mówiłem, jeśli na otwarciu sezonu czatujemy na to jedno, dwa brania, no to nie ma sensu. Trzeba zakładać po prostu najbardziej sprawdzone i swoje ulubione i pewne przynęty. Tak wygląda moje przygotowanie do sezonu pstrągowego. Przynęty gumowe na pierwszym miejscu. Jeśli chodzi o to, jak je zbroję, to używam główek jigowych. Najczęściej są to wolframowe główki jigowe, które sam robię w domu między cztery a sześć przecinek cztery milimetra. Jeśli chodzi o dunajec, to używam od pięciu do pięciu i pół milimetra, szczególnie na tych płaniach na początku sezonu, więc zazwyczaj takie średnice lądują na moim zestawie. A jeżeli chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób ja wykonuję wolframowe główki jigowe w domu, to tutaj macie film, w którym widzimy się za chwilę. To tyle na dziś. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i trzymajcie się do kolejnego odcinka. Na razie!